Trenujesz tą klatę, ona jak wisiała, tak wisi. Znaczy, może nie wisi, ale dół jest rozbudowany, a im wyżej, tym tego mięśnia mniej. No i dlaczego tak się dzieje? No bo ty w sumie wcale nie trenujesz tych górnych sfer, mimo że wydawałoby się, że są robione. Może nie tyle górnych, ale środkowych i górnych. Dlaczego? Robisz dużo ćwiczeń na ławce poziomej, które no z natury rzeczy przyjęło się, są na właśnie te środkowe sfery klatki piersiowej. No ale tu cię zdziwię, bo takie ułożenie będzie preferencyjnie wspierało rozwój włókien dolnych. Pewnie nie słyszałeś tego, nie? Ale teraz zauważ, żeby dane włókna pracowały, podlegały stymulacji i się rozwijały, no to muszą one mieć doskonałą linię pociągnięcia, muszą one być prime moverem w danym ruchu, czyli przyczep końcowy tychże włókien musi zbliżyć się do przyczepu początkowego, obszaru tych włókien, to będzie lepsze określenie. Czyli żeby robić środkowe sfery, wbrew pozorom nie tu ma iść ruch, tylko tutaj. A jak to się dzieje na ławce poziomej? Chodź tutaj lekko z boku, żeby było widać. W tym momencie, pracując na ławce poziomej, co się dzieje? Włókna zbliżyliśmy dokładnie przyczep, a nie włókna. Zbliżyliśmy dokładnie tutaj. Więc co? Jest to ćwiczenie na dolne sfery. Więc co robimy, żeby rzeczywiście pracować nad środkowymi? Przede wszystkim ustawiamy przynajmniej tak ławeczkę i teraz co się dzieje? W tym momencie ruch będzie wyglądał mniej więcej tak. Czyli tu mamy rzeczywiście pracę środkowych włókien klatki piersiowej, środkowo zlokalizowanych włókien klatki piersiowej. I teraz pamiętaj, im większy mostek robisz, co oczywiście nie jest błędem, tym bardziej wypłaszczasz się, wypłaszczasz klatkę piersiową i nawet na wyższym skosie możesz robić dalej włókna środkowej sfery. Jak wygląda to w praktyce? Wezmę sobie takie nie za duże hantle, co by się nie zmęczyć. Przejdź proszę z boku i rzeczywiście tak, takie ułożenie podczas wyciskania będzie dopiero promowało rozwój włókien środkowych. Proste.